Co?
Dobra się. Ej, bardzo dobrze. Przeszkoda. Spokojnie, nagrywam to. Transformacja w gąskę.
Już się przebieram za twoją gąskę. Oj, mamy to. Gąsia.
Ja te włosy ściągnij.
Oj, sorka.
I tam do tą ściankę się przebierzesz.
Ej, zapytaj mu się, jak ma na nazwisko.
Spokojnie. Nagrywam na ety wszystko. Kocham to świecie.
Gryz.
No widzowie, dzisiaj fajny odcineczek jest znowu. Zapowiada, znowu są dramy.
Ale to z gąską.
A ja więc nie pytajcie, o co chodzi, bo jakby ja sama nie wiem. Ogólnie wczorajsza historyjka była dla montażu, żeby tylko ich wkurzyć. No. Po prostu, prawda?
Wszystko będzie działać. Gąska się popłakała.
Dobrze, że nie mówił, bo to by na mi ściągnęło film.
Gąska się popłakała.
Bo musiałabym to wycinać, ten fragment.
Gąska się do ciebie popłakała.
Dobra, gąśka, chodź.
Ona cię pokochała.
A ja, a ja.
Ajaj. Jak ty nie nosisz?
Tak, no co?
Ale to było tutaj oliwy.
Czekaj, muszę tylko coś znaleźć. Jedną rzecz. Chodź, chodź do tego.
Napisałam coś ci. Ale gąska nie mówi.
Chodź teraz, ja się wskakuj. Wskakuj.
Widzisz, jak ja siedzę? Jak ja siedzę?
Chodź tu.
Gąska coś.
No się przebieraj się. Nie błagam tylko. A ja jestem Kuba.
Kuba bez.
Tylko nie bierz gołąbeczki. A jaki?
Pasuje nawet. Pasuje nawet.
Tylko błagam, bez umawiania nas na jakieś randki.
Musa się obraziła.
Karmiłam ją, więc raczej nie ugryzie.
No, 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 no. Eryk tutaj jeszcze przyjdzie. To było do tego Eryka.
Chodź, gąska, idziemy.
Czekaj, bo ten Eryk.
Do wózka dziecięcego.
Czekaj. Czekaj. Gąska.
To jest moje dziecko. Moja dziecinka. O, zostaw, zostaw moje dziecko. Głupi Eryk. Na mnie też. To jest istotne. Gąska, atak.
Atakuje.
Łyż. No.
Krok do wieje.
Można pisać am. Gąsko. Nie chciało mi się szczypać. Szczepić. Poza tym ty nie chciałaś. Jesteś wolną gęsią. Ukradam cię sąsiadowi.
No ja lubię gryźć ludzi, takich, co są niemili.
Możesz dalej robić.
Ale gąska nie idzie bez ciebie. Amelia gąska?
Chodź ze mną. Nie obchodź mnie to, że jakoś nie będzie chciał. Gdzie ty?
Tu, ta biała gąska, co ma.
Chodź.
I to nie obchodzi, że on nie chce.
Podążam.
To ja mogę tutaj poczekać.
No to ładnie poczekaj. Ona tam stała, tylko to odwróć się po prostu. I tam do fontanny se pokąp. Idź, kurwa. Dobra, my się tu skitramy, okej?
A powiedz mi, co napisał?
No.
To ja do kwiatka.
Albo na ity sobie obejrzysz.
Co napisał? Co?
Obejrzyj to na ity, ja kończę nagrywać.